Hej ja, pogrowionko! Ja jestem Andrusek i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Resident Evil cztery nie remake. Oryginał, to znaczy można powiedzieć, że to jest remaster z P S dwa na P S cztery. Chociaż GameCube był pierwszy. Czy te rybki można ustrzelić? Tylko problem jest taki, że ja mam mało naboi. Czy mogę tu do wody wbiec? Nie. Dobra, to nie ma sensu w takim razie. Idziemy do łodzi. No, czas na spotkanie z panem jeziora. Mamy jakąś kotwicę. A. A nie, zaraz, co ja robię? To się tą, tym steruje. Gdzie to ja muszę płynąć, to nie wiem. No i lecimy. O kurde. No, no całkiem, całkiem jak na tamte czasy. O, jeszcze złapaliśmy go na haczyk. No nie, no na kotwicę, ale... Okej, to rzucam harpunami. No bez przesady, aha, muszę manewrować. Jeszcze płyń! Szybko, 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 płyń, płyń, płyń. Skakuj. To jeszcze muszę latać za nim i unikać jego ciosów. Okej, dobra. Gdzie ten pan ryba? O, uciekł. O, tam! Jeszcze, obracaj się! Dobra. I znowu mnie złapał na haczyk, no. No właśnie, to nie my jego, tylko on nas. Czy ja mogę zjeść coś? Szybciej, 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 Leon, szybciej, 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 szybciej.
Możemy zjeść w sumie. Ile on ma ciosów, to nie, nie wiem, nie pamiętam. I znowu będzie skądś nadciągał. Dobra. Powtórka z rozrywki. No ciekaw jestem, jak to będzie w remake'u. Nie tam, Leon! Jakiego masz zeza? Oczywiście trzeba się obrócić. W ostatniej chwili. To jak polowanie na Mobiego Dicka. Tylko że w złej wersji, w horrorowej wersji. Ja cię kręcę, Leon! Traf tego pana. No kurde. Ale sporo, ale mamy trochę tych harpunów. Kurde! To musimy znowu nachrzaniać. To i tak fuks. Wątpię, żeby to się w rzeczywistości udało. O! No ale wystarczyło kilka harpunów. I Moby Dick jeziora padł, no ale... Całe szczęście. O, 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 o nie! Jeszcze nas ciągnie!
Tnij! Sznur! To jest to, co ludzie narzekali na, e, w Residentach czwórce, a potem jeszcze piątce. Takie Q T E. Mi się wydaje, że to nie koniec, ale... Czyżby? Bo nie pamiętam już, jak grałem w oryginał, także... No ale najwyraźniej Leonowi się udało. Super. Dobry początek nowego odcinka. Właśnie. Wirus się zaczyna dobierać do nas. Las Plagas cię dostanie. Dobra, idziemy dalej. No i co tam? Leon leży na podłodze. Ledwie kwiczy. A nie, jeszcze, jeszcze dobrze. O, ktoś tu jest. No, to ten wirus. Zaczyna się mutować w nas. Las Plagas cię dorwie! O nie! A to jeszcze koszmar? Może jest odporny przez to, że był w Raccoon City wcześniej?
Leon, it's been six hours since our last transmission.
Leon, było sześć godzin od naszej ostatniej transmisji.
I'm starting to get worried.
Zaczynałem się martwić.
Feeling lonely.
Czujesz się samotnie?
Anyway, I started to feel dizzy and lost consciousness.
Tak czy siak, zacząłem się czuć zmęczony i musiałem utracić przytomność.
Loss of consciousness?
Utraciłeś przytomność?
Maybe that has some connection to what the village chief was talking about.
Może to ma połączenie z tym, co mówił szef wioski? Nie mogę powiedzieć, ale teraz będę kontynuował moją misję.
All right. I'm gonna continue my mission.
No, musimy się pozbierać. Nie jest moja sytuacja lepsza niż w remake'u. O, to chyba wiadomość od Luisa. Jest ważny przedmiot schowany... O, to chyba wiadomość od Luisa. W wodospadzie? Czy w wodospadach? Jeśli go zdobędę, to będę mógł wyciągnąć Ashley z kościoła. Ale ostrzegam cię, że droga do kościoła nie jest, nie jest spacerem po parku. Oni postawili to, co się nazywa El Gigante, czyli Bóg błogosław. To, co się dzieje w twoim ciele, mógłbym ci pomóc, ale jest to ponad moją moc. Kurde. Ale brudne. No tak, łóżko jest raczej brudne. Nie chciałbym się na tym kłaść.
Ale przynajmniej Leon odpoczął, powiedzmy. Nie wiem, czy, nie wiem, czy odpoczął, ale... Mamy energię czerwoną, także nie za bardzo. A to on chyba musiał tutaj być, ten Luis, jak my tam się kręciliśmy dookoła. Kurde, nie mam za bardzo energii, to mnie przeraża. Mam jeszcze jajko. Jedna roślinka to za mało, a może będzie czerwona, więc poczekam. Czyli jeziorko przeszliśmy, ale kupiec jest tam. O! A tu jest cel. Lecimy do kupca. Tutaj widać te światła. Pochodnie. A, to teraz czaję, jak to wygląda. Ta jaskinia, gdzie jesteśmy w remake'u. Okej. Rozumiem, czyli będziemy potem łódką płynąć do niego. Świetnie.
Got some rare things on sale. What are you selling?
No właśnie, co ja sprzedaję? Nie wiem, czy te spinele sprzedać, czy nie. Rubin na pewno nie. To na pewno sprzedamy.
<laughs> Thank you. Ah. <laughs> Thank you.
To jeszcze zostawiamy. Dobra, trochę kasy jest.
What are you buying?
No właśnie, co ja kupuję? Na pewno leczonko. A, jeszcze mam jedno, dobra. Dobrze, że już więcej potworów tutaj nie ma. Coś tu błyszczy? A, może mi się tylko zdaje. Może można upolować na ryby, ale dobra. To ma sens w sumie teraz, bo jak mam łódkę, to można to zrobić. Co za El Gigante teraz będzie, to mnie zastanawia. Czy ja mniej więcej pamiętam, ale... O, o. Tak, zaczyna się. Główka rośnie. Kurde, zginąłem! Wydawało mi się, że wytrzymam jeden cios, no ale dobra.
Chciałem go z kopniaka, ale nie wyszło. Dobra. No nie, to pokazuje, jak ten karabin maszynowy w sumie jest słaby. Dużo naboi, a bardzo mało zadają. Okej. Cel jest tam, ale musimy iść dookoła. No tak, tu on coś mówił o wodospadach, no to tutaj musi wodospad być niedaleko. Pewnie kiedyś to był piękny widok, a teraz to kiszka. Jakiś skarb jest, ale tam dalej, po drugiej stronie. Imbesil, gdzie jesteś? Chodźmy do góry. Aj, stary. Pięknie. A, tam jest skarb. Okej. Spinele to muszę sprzedać chyba jednak, bo one nie wchodzą do niczego, mi się wydaje. Dobra, musimy się dostać tam na tę skrzynię. Czy to mogę zestrzelić? Bo to mi się wydaje, że to mogę zestrzelić. No właśnie. I teraz możemy przeskoczyć. A! I pewnie tą skrzynię też. A! Tylko potrzebujemy więcej niż jedną skrzynię.
Świetnie. To jeszcze weźmy skarb. Tu coś jest za wodospadem ponoć. A, musimy to zatrzymać, rozumiem. No teraz normalnie jak to skończę, to muszę sprawdzić remake. Jesteśmy prawie w tym samym miejscu. No i to mnie ciekawi. To już dawno nie grałem, także nie pamiętam. Dobra, musimy chyba użyć tych skrzyni. Okej. Na razie dajemy radę jakoś bez tej dodatkowej skrzyni. Ale być może... No w remake'u niestety kupiłem już ją, więc trudno, mówi się. No. I pewnie tą wodę zatrzymamy, czy tak? Aha. Aha, i to się zamknie, rozumiem. I odsłoni się tajne przejście, czyli jaskinia, o której była mowa. Tylko czy teraz coś nie wyskoczy? No dobra, no to... O, wiedziałem! No, jak, jak żeby inaczej. Na drugą stronę dawaj, chłopaki nie mogą skakać, chyba. Wydaje mi się może. Hehe, konkurs skakania, no chodźcie chłopaki. O, o. No i tyle. Prosta sprawa była. Co prawda nie zyskałem nic dzięki tym panom. Możemy iść do jaskini w końcu.
Miejmy nadzieję, że nie ma tam jakiegoś mid-bossa. Okej, jest. Aha, tylko to, dobra. Tak, bierzemy insygnia. O, o.
I've obtained an object that resembles a cult group's insignia.
Mam obiekt, który przypomina kultu insygnia.
Wonderful. Head back to the church. Ashley's safety is our immediate priority.
Udaj się z powrotem do koszoła. Bezpieczeństwo Ashley jest naszym priorytetem. Dobra. To lecimy. Czekaj, jakiś skarb. Przegapiłem, zobaczmy. To musi być za wodospadem kawałek, dobra. A, jest, wisi. Wisi sobie, okej, tylko traf to. Pikselem. O, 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 o. Uuu. Niezły pierścionek. Tubylcy biedni nie są. Dobra, idziemy dalej. A kolejne drzwi metalowe. Aha, łódka na nas czeka, okej. Odwalcie się ode mnie, nietoperki. O to i nie steruję nawet tym teraz. Czy jesteśmy u kupca z powrotem? Ehej! Chwila. A on jest wszędzie, on się teleportuje. No te, te mapy są tak trochę pomieszane w stosunku do remake'u. Czy remake pomieszał w stosunku do tej gry. Idziemy z powrotem do kościoła. Także chodźmy. Teraz podobnie jest jak w remake'u. Tylko że remake lepszy oczywiście. A i tu chyba będzie walka z bossem, coś czuję. Jest roślinka. O! Nie, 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 nie. Kurczę.
Dobra. Ale przydałaby się teraz amunicja, proszę. Okej. To też może być, ale jest kiepsko, można powiedzieć. Ja potrzebuję więcej shotgunu, najlepiej jakby Magnum było. A tu będzie ten El Gigante zaraz. O, tam brama czeka, żeby się zamknąć jako pułapka. No, to teraz pokażemy wam, jak ginę, dobra. A nie mówiłem? Szybciej, szybciej!
Usa los músculos.
Użyj swych muskułów, tak? Czy coś takiego. Mierda! Cholera, tak. Jest El Gigante, kurde. Ja pierdzielę, no. Eksperyment. Chyba się mści, mi się wydaje. Wow, na szczęście Leon jest naprawdę zwinny. Ja pierdzielę. No i co teraz? Mam z tym baranem walczyć? Nie ma się tu gdzie schować. Cholera! Ledwo, o ja cię kręcę. Jeden cios i już... No nie. Co teraz? O, wilk nam pomoże, właśnie.
Hey, it's that dog.
To ten pies. To pies? Dla mnie to taki wilk. No dobra. Au! Dobra. Zjedz pigułkę. Ale nasz piesek nam pomaga, dobrze.
Zmieńmy na shotgun w sumie. Ale tylko jeden nabój! Czekaj, tu jest żółta roślinka jeszcze. Kurde! No generalnie chyba tutaj trzeba po prostu biegać i strzelać. Czy ja go w ogóle trafię? Ja cię pierdzielę! Kurde, umarłem, no dobra. No dobra, to powtórka z rozrywki, tylko że... Kurde! Użyj granatu, Leon, w sumie. Okej. Teraz wilczek czas. Dobra, niech go odciągnie chociaż. Odczep się ode mnie, odczep się ode mnie. Wow! Nie zdążyłem, dobra, unik jakiś trzeba było zrobić. Kurczę. O! Trafiłem go? O! O kurde, to jeszcze nie koniec. Czy muszę w tą roślinkę trafiać, czy co? No nie! Trzęśnij! Dobra, udało się. Um, z tego głupiego T M P mogę strzelać, ale wątpię, żeby to coś dało. Nie, te T M P to raczej nie ma sensu. Ale nie mam nic innego, jeszcze pistolet został tylko. Okej, teraz pistolet.
Dobra, to trzeba w takim razie to strzelać. Tylko gdzie tu amunicja teraz? Piesku, znajdź mi jakąś amunicję. Piesek robi tyle, co może i tak jest dzielny. Chyba bardziej dzielny niż nasz Leon. Kurde, no kopiesz mojego pieska. Ty, no nie mam naboi. No nie widzę tutaj żadnych naboi nigdzie. Wow, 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 stary, nie, zostaw mnie w spokoju i sobie gdzie indziej. Albo z noża. Dawaj z noża. Kurde. No nic tu nie ma. Co mam zrobić? Teraz muszę go od tyłu zaatakować, jak będzie coś kombinował. No nie da rady, muszę tego robaczka ustrzelić, a nie mam naboi. No dobra. Załaduję stan gry i dokończę to później. Kurczę, no. Tym razem dziękuję za oglądanie. Tutaj był Andrusek i do pogrania w kolejne odcinki Resident Evil cztery. Cześć!